Janseny z linii właśnie wosów, z czerwonych i płowych wosów. Są też niebieskie i tutaj mamy gołębia o numerze końcówka czternaście zero osiem czternastego roku. Jest to stary Janssen, stara linia Janssenów od Józka Korzekwy z Nysy, także gołąbek bardzo, bardzo efektowny. Linia czerwone Jansseny płowe od Józka z Nysy, wtedy jeszcze z likwidacji hodowli, także przepiękny gołąb, linia Janssen Vos. Tutaj mamy kolejnego Janssena, taki czerwony, piękny szali. Numer gołębia to jest dziewięćdziesiąt trzy dwadzieścia dwa, dwudziesty czwarty rok. Janssen. Bardzo ładny gołąbek. Przepiękny szali białolotek. Tutaj mamy samiczkę płową, Jansenkę. Numer gołębia to jest dwudziesty drugi rok, osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dwa z dwudziestego drugiego roku, samiczka Janssen. Także tutaj mamy samiczkę na szklanym oku, linia Janssenów, linia Wosów. Także myślę, że bardzo ładna też samiczka, gołąbek ładnie zbudowany. Tutaj mamy samczyka z osiemnastego roku, numer gołębia trzydzieści dwa pięćdziesiąt siedem, gołąb osiemnasty rok, Janssen, samczyk. I tutaj mamy takiego mazanego, padające w szali, z czerwonymi pasami samczyka z linii właśnie Janssenów. I jest to numer gołębia czterdzieści pięć dziewiętnaście. Ładny szali Janssen, białolotek. Jest to samczyk, dwudziesty czwarty rok, taki mocny. Gołąb aż z ręki wyjeżdżał. Ale też przepiękny, przepiękny samczyk Janssen szali.
Tutaj mamy samiczkę, Jansenkę w fazie pierzenia. Niebieska, ładna samiczka, białolotka. I numer gołębia to jest czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt siedem. Ładna pstrusia, taka pstragóweczka, Jansenka, białolotka. I tutaj mamy gołębia o numerze dwadzieścia jeden dwudziestego trzeciego roku. Jest to linia tych czerwonych Jansenów od Józka, a razy gołąbki, wosy, linia Playboya. Ładna pstragówka. Myślę, że też bardzo efektowny, ładny ptak. Jest to samczyk. Przepiękny samczyk, linia Playboy, mały wos i tutaj oryginalne Janseny od Józka Korzekwy. Jest to samczyk. I tutaj mamy kolejnego samczyka. Numer gołębia to jest osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt z dwudziestego czwartego roku na szklanym oku. Także też widzą koledzy, że gołąbek przepiękny, ładnie się układa. Linia Janssen Vos, dwudziesty czwarty rok. I tutaj mamy kolejnego samczyka. Nie, to jest samiczka Jansenka. Ładne oko. Jak widać, gołąbek nieco większy, taki też ner-, nerwowy, bardzo się chce wyrywać. I numer gołębia to jest siedemdziesiąt siedem czterdzieści trzy, dwudziesty trzeci rok gołąbka. Z dwudziestego trzeciego roku samiczka, bardzo ładna też. I tu mamy samca, numer gołębia to jest czterdzieści jeden trzydzieści sześć. Szklane oko, piękny Jansen, ładnie zbudowany, jest to samczyk. Także ktoś szuka samiczek, samczyków, to myślę, że tutaj mamy bardzo ładne gołąbki do zaprezentowania tutaj dla kolegów hodowców. Jest to samiec. I tutaj mamy samiczkę. Numer samiczki to jest dwudziesty pierwszy rok dwadzieścia jeden szesnaście. dwudziesty pierwszy rok dwadzieścia jeden szesnaście. Samiczka z gołębi Janssen, Janssen Merks. Także gołąbki też bardzo ładne. Samica efektowna. Bardzo ładna samiczka, dwudziesty pierwszy rok. Także koledzy, zapraszam, życzę miłego popołudnia.